Jest mama i ciekawski maluszek i drugi. Ewa ma rację, że jeden z tych kotków jest bardziej śmiały. Ten po prawej stronie to jest grubszy, troszkę większy, z większą głową, ale ten właśnie jest bardziej taki nieśmiałek. A ten z tą białą plamką pod szyją to jest właśnie odważniak. Mamy ubaw z tymi maluchami. Będzie atak. Wczoraj byłam świadkiem, jak mamuśka im przyniosła myszkę. Małą myszkę. I kotki od razu wiedziały, o co chodzi. Kicia. Trochę są jeszcze takie płochliwe, bo one w sumie sobie tutaj jakby dziko żyją na tym stryżku. Co prawda nie boją się, jak im przynoszę jedzenie, czy jak sobie śpią, jak pogłaszczę, ale jednak nie są to takie kotki domowe. A mam nadzieję, że może ktoś je weźmie, ogłosiłam, i będą się nadawały. Ale szczerze mówiąc, to wolałabym, żeby zostały gdzieś tutaj na wsi. <laughs> Bo jednak te kotki lubią wolność. Biegają sobie. Łowią myszy przede wszystkim. Są bardzo pomocne w walce z gryzoniami. Dzisiaj może uda mi się złapać mamę. Czy na pewno mi się uda. Ale chciałabym też maluchy od razu wziąć do weterynarza. Mama będzie wysterylizowana, bo zaraz będzie miała kolejną rójkę. O, ten jest taki bardziej odważny, ten tutaj z przodu. A tamten lubi siedzieć, taki kot profesor. Lubi siedzieć i patrzeć, a ten jest bardziej taki aktywny w zabawie. A zaczęła mówić, że tak, że będzie miała zaraz rójkę, albo już jej się zaczęła, bo jakieś kocury zaczęły się tutaj złazić. Przed chwilą właśnie wyszłam z domu, patrz, na tarasie siedzi jakiś rudy kocur. Wielki, ogromny. Także ma chyba zapędy tutaj. Jest amatorem młodych koteczek i chciałby mieć młode. O, mały jeszcze tam coś szukał cyca, ale już koteczka przestaje je karmić. Maluchy jedzą. O, tamten poleciał sobie. Łażą, wszędzie ich pełno. I obawiam się trochę o mojego kota. Pilnuję go, żeby tutaj też nie właził na górę, bo naczytałam się, że mógłby coś zrobić tym małym. Kotka mu nie przeszkadzała, jak przychodziła i była w ciąży. O, będzie atak drugi. Natomiast teraz, jak ona się pojawi blisko domu, to on jest oborczy i przegania ją. Także zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie.
Nie wiem, co będzie z kotkami. Na razie nie ma chętnych. Tutaj w mieście jest mnóstwo małych kotków do wzięcia, jest kociarnia, takie przytulisko i akurat wszędzie są małe, szare kotki. Także nie wykluczam, że te małe po prostu zostaną. Na moje oko to jest dwóch chłopców. Pójdą do weterynarza, to jeszcze dokładnie tam ocenię, ale wydaje mi się, że to są chłopcy. No i co najwyżej tutaj zostaną, no, będą sobie gdzieś tutaj żyły u nas. Ale nie wiem, czy w domu, czy w komórce. No i będą nam pomagały z myszami. Myszy jest zatrzęsienie. Sąsiedzi obok mają pola. Akurat takie dwa są dosyć duże pola ze ściętym już teraz oczywiście żytym zbożem, ale tego pełno jeszcze gdzieś tutaj w okolicy leży. Myszy jest od groma. Koteczka jest spokojna, śliczna, grzeczna, bardzo mądra. Tutaj na stryżku bywa zimno, to ona je gdzieś wyprowadza. Jak jest zimno, czy deszcz pada, chociaż deszcz tutaj nie przeszkadza, ale gdzieś wyprowadza te kotki. Podejrzewam, że do sąsiada, do jakiejś stodoły, gdzie może jest siano, może jest cieplej. Ale zagnieździła się tu. Tylko by trzeba było zrobić tak, żeby więcej niestety kotków nie miała, bo straszny kłopot i szkoda potem tych kotów, jak łażą gdzieś po lesie, jakieś wygłodniałe, a na wsi ludzie no mają po 2-3 koty, głównie po to, żeby te myszy łowiły, ale niektórzy, szczególnie starszej daty, no mają takie przekonanie, że kot na wsi się musi wyżywić sam. Czyli kot, który jest nakarmiony, myszy łowić nie będzie i jest bezużyteczny. Nie wiem. Mój kot jest nakarmiony, nawet jest wykastrowanym kocurem, Lucuś czarny, i jest tak łowny, prawie codziennie jakąś myszę przynosi. No i w ogóle szaleje, szaleje z tym łowieniem. Ta też jest, okazuje się, dobra, bo podejrzewałam ją o lenistwo, bo lubiła przychodzić do domu, lubi przychodzić do domu, miauczeć głośno, żeby dać jej coś dobrego, kiełbaskę, czy jakąś wędlinkę, czy kurczaczka, nawet jak ma w misce swoje kocie żarcie. Więc podejrzewałam, że jest leniwa i po prostu nie chce jej się łowić.
A wiem, że myszy są, bo mój kocur przynosi dużo. Ale okazało się, że jednak nie. Wczoraj, tak jak mówiłam, przyniosła myszkę, malutką myszkę, młodą. Widocznie się jakieś urodziły gdzieś tu w okolicy, może w komórce na dole. I przyniosła małym obiad. Taki. No małe były, szczerze mówiąc, a jeden szczególnie, który od razu złapał tą myszę, był zachwycony po prostu. Także koty są łowne z centralnej Polski. I nie wiem, no może się uda, że ktoś te kotki weźmie. No jak nie, to mówię, no zostaną, no. Muszę im jakieś imiona tylko znaleźć, bo na razie kotki są bezimienne, oprócz Katarzyny, tej kociczki, Katarzyny drugiej, a kocurki nie mają jeszcze imion. Także załatwimy weta, szczepionka, odrobaczanka i będziemy myśleli nad imionami. Chyba że ktoś ma jakiś ciekawy pomysł na imiona dla dwóch kocurków, braciszków, tygrysków. <laughs> To zapraszam do proponowania, do propozycji. No i to by było tyle. Małe się schowały do środka albo się bawią. Rozwaliły mi całe pudło z bombkami, jakimiś ozdobami choinkowymi w środku i po prostu mają frajdę. Bawią się tym strasznie. Lubią. A koteczka się wygrzewa. Ale cały czas tutaj stoi na straży, bo te kocury się różne kręcą. Także pilnuje młodych cały czas. No. Bardzo mądra koteczka.